Zapraszam jedynkę właśnie z Poznania, z Wielkopolski, która będzie nas reprezentować w walce o Parlament Europejski i która wie, jak zatrzymać politykę klimatyczną Unii Europejskiej. Przed Państwem niezawodna Anna Bryłka.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za tak liczne przybycie. Dzięki bardzo za Waszą obecność. Ja nazywam się Anna Bryłka i mam przyjemność otwierać listę Konfederacji w wyborach do Parlamentu Europejskiego z okręgu Wielkopolskiego, z okręgu siódmego. Walczymy o mandat w Wielkopolsce. Ja kandyduję w wyborach do Parlamentu Europejskiego po pierwsze, żeby obronić Polaków przed polityką klimatyczną Unii Europejskiej. Polityką klimatyczną, która za moment wejdzie do państwa domów, do państwa aut, do państwa kieszeni. Te ostatnie 5 lat to jest gigantyczne przyspieszenie polityki klimatycznej. To jest ustalenie nowych celów klimatycznych. To jest Europejski Zielony Ład. To jest pakiet Fit for 55, czyli ustanowienie nowego celu klimatycznego na 2030 rok. To właśnie z tych przepisów wziął się zakaz aut spalinowych od 2035 roku. My mówimy temu nie. My mówimy, że każdy może poruszać się autem, na jaki go po prostu stać. Z pakietu Fit for 55 wzięła się dyrektywa budynkowa. Dyrektywa budynkowa, która wprowadza bardzo kosztowną rewolucję w budownictwie. Jej celem jest zeroemisyjność budownictwa w 2050 roku. Ten cel jest nie do osiągnięcia, ale koszty, które Państwo poniesiecie, są gigantyczne. To jest ta dyrektywa, która wprowadza między innymi oczywiście zeroemisyjne budynki, nowe zeroemisyjne budynki od 2028 roku publiczne, od 2030 prywatne. Naprawdę, szanowni Państwo, niewielu Polaków po 2030 roku będzie stać na to, żeby wybudować własny dom. W tej dyrektywie znajdują się te paszporty budynkowe, klasy efektywności energetycznej i najważniejszy element, czyli wymiana źródła ciepła do 2040 roku. Zero paliw kopalnych, zero węgla, zero gazu ziemnego, oleju opałowego. To wszystko będzie zakazane.
Ale w budownictwie mamy jeszcze coś takiego jak system ETS 2. Rozszerzenie systemu ETS 1 na transport drogowy i na budownictwo. I to od 2027 roku. Szanowni Państwo, 2027 roku zaszyte podatki klimatyczne w cenie paliwa do zasilania pojazdów, w cenie paliwa kopalnego do ogrzewania budynków. I możemy to sobie jasno wyliczyć i łatwo wyliczyć, bo ta dyrektywa ustanowiła maksymalną cenę za jedną tonę emisji CO2 na poziomie 45 euro, co oznacza, że w 2027 roku za litr oleju napędowego, szanowni Państwo, zapłacicie więcej o 53 grosze, za tonę węgla o 580 zł, a za tonę gazu ziemnego o 400 zł. I nie ma na to naszej zgody. Nie ma naszej zgody na to, żeby podnosić państwu koszty życia. I Europejski Zielony Ład w rolnictwie. Pewnie byśmy nie mieli tego tematu tak mocno obecnego w debacie publicznej, gdyby nie masowe protesty rolników w całej Unii Europejskiej. Miliony rolników w całej Unii wyszło protestować przeciwko polityce klimatycznej Unii i przeciwko polityce handlowej. Bo polityka klimatyczna Unii Europejskiej prowadzi do ograniczania produkcji żywności i to Departament Rolnictwa Stanów Zjednoczonych wyliczył, że po wprowadzeniu Europejskiego Zielonego Ładu w Unii Europejskiej produkcja żywności spadnie w Unii o 12%. Jednocześnie Komisja Europejska otwiera wspólnotowy rynek na import artykułów rolno-spożywczych z krajów trzecich, prowadząc po prostu do utraty bezpieczeństwa żywnościowego Polski i Unii Europejskiej. Bezpieczeństwa żywnościowego, który jest filarem bezpieczeństwa narodowego. I nie ma na to naszej zgody. Suwerenność żywnościowa musi zostać utrzymana. Nie zgadzamy się na przekazywanie nowych kompetencji Unii Europejskiej w sposób traktatowy i w sposób pozatraktatowy. To, co wydarzyło się przez ostatnią kadencję Parlamentu Europejskiego, wszystkich instytucji Unii Europejskiej, pokazało, w jakim kierunku zmierza Unia. A zmierza w kierunku budowy europejskiego superpaństwa, gdzie niestety Polska będzie państwem marginalizowanym, państwem, który nawet, jeśli oczywiście przejdzie ta zmiana traktatów, nie będzie miało prawa weta w tych politykach, w których prawo weta jeszcze zostało. I nie ma naszej zgody na to, aby Komisja Europejska ingerowała w te polityki, w których tych kompetencji wyłącznych nie ma. To, co się wydarzyło właśnie w kamieniach milowych. Szanowni Państwo, nie dajcie się oszukać. Rząd 30 kwietnia ogłosił, że nie będzie podatków od aut spalinowych wynikających właśnie z kamieni milowych KPO. Tylko zapomniał dodać dwóch ważnych rzeczy, bo ogłosił, że zamiast tego będą dopłaty do aut elektrycznych. Zapomniał powiedzieć o dwóch rzeczach. Pierwsza rzecz jest taka, że na to potrzeba zgody Komisji Europejskiej, a Komisja Europejska ma 2 miesiące na ocenę tej rewizji. I zapomniał dodać, że ta dopłata do aut elektrycznych to będzie dopłata do aut używanych.
Nam nie są potrzebne używane auta elektryczne z Niemiec i na to też nie ma naszej zgody. Szanowni Państwo, 9 czerwca, w najbliższą niedzielę wybory do Parlamentu Europejskiego. Jeśli Państwo możecie jeszcze kogoś przekonać do tego, żeby oddać głos właśnie tutaj, właśnie w Wielkopolsce, właśnie na naszych kandydatów, to jest ostatnia szansa na to, żeby to zrobić. My zrobimy wszystko, żeby reprezentować w Parlamencie Europejskim interes Polski. Moje hasło wyborcze: po pierwsze Polska i ten mandat w Wielkopolsce wywalczymy. Dziękuję bardzo.